Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czym jest szumnie zapowiadany przez Disneya okres zwany jako High Republic, czyli Wysoka Republika, i jakie nowości ze świata Gwiezdnych Wojen czekają na nas w tym nowym rozdziale budowania uniwersum. Zapraszam. Okres Wysokiej Republiki przypada na około 232 lata przed Nową Nadzieją. Lata te określane są przez twórców jako złota era zakonu Jedi. Strażnicy galaktyki, obrońcy uciśnionych, ale i odkrywcy oraz poszukiwacze wiedzy. Ten okres to głównie poznawanie i odkrywanie nieznanych planet i całych systemów gwiezdnych w zewnętrznych rubieżach. Czekają na nas więc przygody nie tylko z zupełnie nowymi bohaterami, ale być może również z całymi rasami i cywilizacjami, których nigdy wcześniej nie widzieliśmy w Gwiezdnych Wojnach. Wysoka Republika pierwszy raz została wspomniana w kanonicznym audiobooku pod tytułem Dooku Jedi Lost. Okres ten nie został jednakże konkretnie nakreślony, stało się to dopiero w komiksie The Rise of Kylo Ren. Część z bohaterów, których poznamy w nadchodzących nowelach i komiksach, pojawia się na łamach tego komiksu lub jest wspomniana. Warto więc się z nim zapoznać w oczekiwaniu na pierwsze publikacje, które nastąpić mają z początkiem 2021 roku. Zapowiedziane publikacje to na chwilę obecną trzy książki. Kolejno Light of the Jedi autorstwa Charlesa Soula, która opowiadać ma o katastrofie w hiperprzestrzeni, której ofiarą padł statek, a jego odłamki zagrażają bezpieczeństwu całemu systemowi gwiezdnemu. Oczywiście w tle kryć się ma znacznie większe i mroczniejsze zagrożenie. Druga książka to A Test of Courage, nowela skierowana do młodszego czytelnika autorstwa Justina Irilenda. Jego książka przeniesie nas na pewien księżyc, na którym wylądować musiała grupa młodych Jedi. Komunikacja jest niedostępna, zapasy na wyczerpaniu, a w lesie czai się zło. Trzecia pozycja to nowela pod tytułem Into the Dark autorstwa Claudii Gray. Przygody padawanki, która zostaje wysłana z Coruscant na niezagospodarowany odcinek graniczny Republiki. Statek niestety ulega zniszczeniu, a padawanka oraz jej towarzysze szukają schronienia w opuszczonej stacji kosmicznej, w której oczywiście, a jakżeby inaczej, czai się zło. Do tego dochodzą dwie serie komiksów od Marvela pod tytułem Star Wars The High Republic oraz Star Wars The High Republic Adventures. Na ich temat jednak póki co nie wiemy nic więcej.
Czego więc możemy się spodziewać? Na pewno tego, że pogłębiony zostanie obraz rycerzy Jedi, ich kodeksu, filozofii czy polityki zakonu. Praktycznie wszyscy bohaterowie serii będą użytkownikami mocy, także najpewniej nie zabraknie dość barwnych i epickich przygód. Z oficjalnej strony StarWars.com mogliśmy poznać już zarys kilku bohaterów, m.in. mistrzynię Avarę Kriss, mającą być przykładem szlachetności, dobroci i odwagi. Poznamy również twi'lekańskiego mistrza Lordena Greatstorma, który określany jest mianem najlepszego nauczyciela w zakonie Jedi, mądrego, silnego i z poczuciem humoru. Kolejna postać to niejaka Keeve Trennis, młoda i ognista rycerz Jedi, bystra, ale nieco impulsywna. Czekać ją będzie jednak długa nauka, gdyż w momencie, gdy ją poznajemy, dopiero co odebrała rycerski tytuł. Kolejny heros to Stellan Gios, optymistyczny i szanowany mistrz Jedi, który często trzyma się za Avarą Kriss. Następnie mamy jeszcze Vernestrę Wern Ruo, kolejnego świeżo upieczonego członka zakonu Jedi. To, co ją wyróżnia, to fakt, że to najmłodsza Jedi o tytule rycerskim w szeregach zakonu, wyjątkowo pracowita i uczynna. Na koniec mamy jeszcze tajemniczego mistrza Jedi imieniem Sskeer, który odgrywać ma dużą rolę w komiksach. To podobno szorstki, twardy Trandoshianin, lojalny, ale i brutalnie szczery. I to na razie tyle, co wiemy na dzień dzisiejszy o postaciach, które będą najpewniej głównymi bohaterami, ale z pewnością będzie ich więcej. Dziękuję Wam za oglądanie, uszanowanie dla moich patronów i mam nadzieję, że Wysoka Republika okaże się nowym, świeżym i ciekawym rozdziałem w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Niech moc zawsze będzie z Wami.